Siema widzowie. Ostatnio jak jeździliśmy, to nas strasznie rzuciło w tym miejscu. Koło tego słupa. Okazało się, że chyba to nie była przyczyna, że tu było mokro, mokro też, ale nie była tylko jedyna przyczyna. Przyczyną jeszcze było chyba wylany amortyzator z przodu. I temu nas tak wyrzuciło. Jadę jeszcze popróbować teraz, co się dzieje. Rzuca nim jak wściekły. Lekko skręcę i od razu wyrzuca. No zobaczymy, przejadę się trochę. Jeszcze testuję ten mikrofon, bo to co było ostatnio, to takie echa szły jakieś dziwne. No rzuca miękki jak cholera. Tu rękawica nie nałożyłem. Zdech. Kurczę, jak go ciągnie po tej drodze. Albo zbieżność. Bo były gałki też wymienione. Idziemy zobaczyć, czy są koledzy w garażu. Mówię, jedziemy, jadę. Bo Matiego dzisiaj nie ma znowu. Ale nie ma.
Kurczę, jak nim rzuca. Tradycyjnie ubiorę rękawiczki. W połowie drogi. Taką mam tradycję, że ubieram w połowie drogi dopiero. Zobaczymy, jak teraz mikrofon też nagrywa. Musimy sprawdzić, co się stało. Jeden amortyzator jest mokry trochę, no. Dobra. Od razu cieplej w ręce. Spokojnie koło pani, żeby ją nie przestraszyć. Zgodnie z przepisami. No i znów mnie zarzucił. Bo jak zakręca, to mnie rzuca. Prawie amor się wylał. No, o, znów to samo.
Oj, kurde. Amor do wymiany. Dobra, widzowie, wjeżdżam na chatę już. Bo kij jeszcze. Nara, trzymajcie się, dzięki.